Jeżeli wybierasz się na Światowe Dni Młodzieży do Krakowa, koniecznie musisz kogoś poznać.
Inżynier mechaniki budowlanej.
Oficer powstania styczniowego, zesłany na Syberię.
Niesamowity wychowawca młodzieży, niezastąpiony opiekun i nauczyciel.
Karmelita bosy, święty, który stąpał po tej ziemi.
Rozchwytywany spowiednik, męczennik konfesjonału.
Rafał Józef Kalinowski. Chcesz go lepiej poznać? Zapraszamy do Czernej już w sierpniu.